W trwających Mistrzostwach Europy nie ma nudy. Mnóstwo samobójczych goli, kontrowersji, niespodziewanych rozstrzygnięć. Faworyci muszą mieć się na baczności, bo faza pucharowa nie wybacza błędów. Wiedzą o tym Portugalczycy, którzy zmierzą się ze Słowenią. Wie o tym Cristiano Ronaldo, w którego piłkarskim mechanizmie coś się zacięło i pozostaje bez gola po trzech meczach. Frustracja gwiazdy futbolu postępuje i dziś będzie chciał to zmienić. Za chwilę zabierzemy Państwa na stadion we Frankfurcie na mecz 1/8 finału Euro 2024. Sylwia Dekiert, zapraszam. Liczymy na dobre widowisko wspólnie z moimi gośćmi, eksperci TVP Sport Jakub Wawrzyniak i Filip Kapica.
Dobry wieczór.
Witam cię serdecznie, Filipie.
Dobry wieczór.
Najpierw zaprosimy Państwa do naszej wspólnej zabawy. 50 tysięcy złotych jest do wygrania. Wystarczy wysłać SMS pod numer 7301 o treści TVP. Najpierw słowo o dzisiejszym meczu już rozegranym, o pierwszych ćwierćfinalistach Francja-Belgia. Zanim na dobre rozpoczęły się eliminacje do Euro, to tym najczęściej wymienianym kandydatem do złota byli właśnie Francuzi. Po meczach grupowych trochę ta euforia osłabła, później znowu wrócili na szczyt, ale czy tak na dobre? Czy dalej widzicie Francuzów jako tych, którzy mieliby po złoto Mistrzostwa Europy sięgnąć?
Ja dałem się nabrać na występy Francji w fazie grupowej, no to póki co ubogo.
A na te fajerwerki liczyliśmy, bo kiedy spotykają się Francja i Belgia, tak dwie czołowe uznane drużyny, to liczymy na grad goli, emocji, a tego nie było.
Myślałem, że Francuzi rzeczywiście trochę maskują to, co się dzieje w fazie grupowej, ale jak sobie pomyślimy też o Belgach, no to oni wyglądali tak okropnie w meczu z Ukrainą, że błagali o litość.
Z człowiekiem, który na żywo miał, no właśnie pytanie, czy przyjemność oglądać to spotkanie. Marcin Wojtasik jest w Düsseldorfie. Przed tym meczem żałowaliśmy, Marcinie, jednego, że takie drużyny jak Francja i Belgia spotykają się już na tym etapie rozgrywek, że będziemy musieli kogoś pożegnać, że to równie dobrze mógłby być półfinał, jeśli nie szczyt tych rozgrywek. No i zastanawiam się, czy tych słów nie należałoby cofnąć.
Dobry wieczór z Düsseldorfu.